Partnerami 31. Krajowego Zjazdu Delegatów NSZZ Solidarność są PZU SA, KGHM SA, Spółka Dekom, Spółka DOMS.
Wielce szanowny panie prezydencie, gdy 11 listopada 2014 roku w Krakowie prezes Jarosław Kaczyński przekazał informację, że kandydatem w najbliższych wyborach prezydenckich będzie Andrzej Duda, to wówczas nie miałem żadnych wątpliwości, że to będzie także kandydat Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność i nie tylko dlatego, że nazywa się Duda, że ma nazwisko Duda, ale dlatego, że znając osobiście pana prezydenta, wiedziałem, że to wrażliwy, dobry człowiek na sprawy społeczne i pracownicze. Dlatego dziękuję, panie prezydencie, że jest pan z nami po raz czwarty na Krajowym Zjeździe Delegatów. Przypomnę, Płock 2016 rok, Częstochowa 2018 rok, Zakopane 2022 rok, no i dzisiaj spotykamy się w Spale. To dla nas, członków Solidarności, delegatów, wielkie, wielkie wyróżnienie. I te słowa, które padły z ust pana prezydenta dotyczące obrony tych wszystkich spraw, które udało nam się przez ostatnie lat wspólnie w projektach uzyskać, to dla nas, dla ludzi Solidarności bardzo ważne. Ale ten zjazd delegatów ma swoje przesłanie, a tym przesłaniem jest obrona naszych wartości chrześcijańskich, z jakich wywodzi się nasz związek, ale także obrona naszego przywódcy duchowego, Ojca Świętego Jana Pawła II. Stąd te piękne zawołanie na ten zjazd. Ty nas obroniłeś, my cię obronimy. Dlatego Ty nas obudziłeś, my cię obronimy. To jak zwykle Ewa, kto mi będzie podpowiadał, jak Ewy zabraknie. Moi drodzy, to dla nas bardzo ważne, dlatego pozwólcie, że w naszym imieniu podziękuję panu prezydentowi. Panie prezydencie, jeżeli można, to zapraszam na scenę.
Chciałem, panie prezydencie, przekazać to, co dla nas jest najcenniejsze nie tylko podczas tego zjazdu, ale także w całej naszej pracy związkowej. Naszego przywódcy duchowego, który obudził nas w czerwcu 1979 roku, a w 80 roku robotnicy tylko dokonali i te słowa Ojca Świętego zamienili w czyn. Także dziękuję za obecność, dziękuję za solidarność. I jeszcze jedno podziękowanie. Oczywiście wszystkim dziękuję gościom za to, że jesteście dzisiaj z nami, ale chciałbym też bardzo z tego miejsca podziękować za dzisiejszą obecność panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Naprawdę, panie premierze, dziękuję. Tu niech się pan czuje jak u siebie, bo taka jest prawda i dziękuję w imieniu całego związku za tą wieloletnią współpracę, także za te wspólne projekty, które później swoim podpisem potwierdzał pan prezydent. To dla nas bardzo ważne. Ja osobiście dziękuję za te trudne rozmowy, nawet te nocne rozmowy, w którym mieliśmy różne zdanie, ale to porozumienie podpisane w czerwcu w Stalowej Woli ma szczególną wartość w obliczu tych rozstrzygnięć wyborczych. To dla nas bardzo ważne, bo dzisiaj już te porozumienie przynosi konkretne efekty. Działacze związkowi, którzy są zwalniani z zakładu pracy, w ciągu 5 minut wyrokiem sądu przywracani są do pracy. To jest efekt tego porozumienia. Dlatego zapraszam, panie premierze, też na scenę i powiem krótko. Solidarność będzie pilnować Polski i obronimy te wszystkie wartości i te wszystkie uzyski nasze, które w ostatnich 8 latach udało nam się wspólnie z rządem Prawa i Sprawiedliwości przywrócić dla polskich pracowników. Dziękuję, panie premierze, że podczas też kampanii wyborczej na każdym spotkaniu wspominał pan także naszego przywódcę duchowego, bez której nie byłoby wolnej Polski, nie byłoby niezależnego, samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Dziękuję bardzo.